Kochana duszo, często życie wydaje się powtarzalnym cyklem, w którym zmieniają się twarze i imiona, lecz historia porzucenia i emocjonalnego chłodu pozostaje ta sama. W sercu pojawia się zmęczone pytanie po wielu niespełnionych próbach. Dlaczego wciąż przyciągane są osoby emocjonalnie niedostępne? Dlaczego, gdy pojawia się gotowość, by zanurzyć się w oceanie uczuć, na drodze stają istoty, które ledwie dotykają brzegu? Dziś plan duchowy otwiera portal uzdrowienia i świadomości, by przekazać odpowiedź zdolną przerwać ten łańcuch raz na zawsze. Zostań do końca tego objawienia, ponieważ zostanie pokazane, jak własne światło przyciąga cienie, co aniołowie mówią o zapisach z poprzednich wcieleń oraz jak wszechświat, poprzez ten bolesny wzorzec, uczy wreszcie zająć miejsce suwerenności, na które zasługujesz. Aniołowie objawiają, że istnieje dar głębokiego dawania, naturalna zdolność uzdrawiania i światło, które potrafi rozjaśnić najgłębsze otchłanie. Plan duchowy pokazuje, że właśnie ta energia działa jak latarnia dla dusz zagubionych na własnych emocjonalnych pustyniach. Aniołowie wskazują, że przyciąganie niedostępności rodzi się z duchowego przekonania, iż wartość polega na naprawianiu drugiego. Pojawiają się osoby niezdolne do miłości, ponieważ w głębi duszy istnieje wyzwanie, by udowodnić, że da się otworzyć zamknięte serce. Jednak plan duchowy ujawnia, że ta misja ratowania wysysa siłę życiową, a wszechświat stawia teraz granice, aby zaprzestać szukania miłości tam, gdzie panuje jedynie niedobór. Jeśli pojawia się odczucie, że ten cykl musi zakończyć się teraz, by prawdziwa i wzajemna miłość mogła wejść do życia, napisz w komentarzach z pełnym autorytetem: zrywam wzorzec niedoboru i przyjmuję pełną miłość, aby zapieczętować ochronę i podnieść częstotliwość. Aniołowie pokazują, że przyciąganie niedostępności odbija ranę poczucia zasługi, która wciąż rezonuje w polu aury. Plan duchowy ujawnia, że gdy uwaga skupia się na tym, dlaczego ktoś inny jest niedostępny, wszechświat próbuje pokazać brak dostępności wobec samego siebie. W pogoni za tymi, którzy uciekają, oddala się realne i wrażliwe spotkanie z kimś gotowym do prawdziwego uhonorowania. Przewodnicy duchowi wyjaśniają, że ten wzorzec jest szkołą granic. Aniołowie widzą, że przez wiele wcieleń pełniona była rola filaru dla tych, którzy nie odwzajemniali. Plan duchowy objawia, że nie ze strony osób niedostępnych jest w istocie tak wszechświata, zaproszeniem do powrotu do domu, do własnego centrum. Niedostępność przychodzi, aby nauczyć się nie akceptować mniej niż pełnię. Gdy znika zgoda na okruchy od tych, którzy boją się czuć, pole magnetyczne wokół natychmiast się zmienia i tylko istoty emocjonalnie dojrzałe potrafią unieść częstotliwość nowej, suwerennej postawy.
Często pojawia się poczucie winy i myśl, że coś jest nie tak, skoro przyciągane są wyłącznie osoby unikające zobowiązania. Aniołowie zapewniają dziś, że jedynym błędem było serce tak pojemne, iż mieści nawet tych, którzy nie powinni w nim być. Plan duchowy pokazuje, że osoby niedostępne przyciąga pozorna stabilność, bo szukają w innych tego, czego nie mają odwagi zrodzić w sobie. Aniołowie ujawniają, że ta lekcja czyni z ciebie mistrza rozpoznania. Przyciągając niedostępność, pojawia się zaproszenie, by zobaczyć miejsca, w których porzucano siebie, stawiając innych na pierwszym miejscu. Cykl kończy się wtedy, gdy własne towarzystwo staje się tak cenne, że samotność jest lepsza niż relacja na pół. Mistyczna energia tego objawienia wskazuje, że nowy cykl próbuje się narodzić. Aniołowie ujawniają, że zrozumienie tego dlaczego rozmagnesowuje niewłaściwe dusze. Plan duchowy potwierdza, że wszechświat porządkuje otoczenie, dlatego wiele osób odchodzi lub się oddala. Nie zatrzymuj tych, którzy nie mają struktury, by kochać. Aniołowie ostrzegają, że kolejną próbą świadomości będzie pojawienie się nowej osoby niedostępnej z tą samą uwodzicielską nar. Odpowiedź na ten test pokaże gotowość na spotkanie dusz przygotowane przez los. Siła tkwi w rozpoznaniu niedostępności na samym początku i w niewkładaniu skarbu w jałową ziemię. Aniołowie dodają, że pole aury ma odcienie różu i fioletu, z drobnymi pęknięciami po powtarzających się rozczarowaniach. Przewodnicy duchowi pokazują, że nadszedł czas, by zamknąć te rany miodem miłości własnej. Przyciąganie osób niedostępnych było sposobem, w jaki dusza uczyła się rozeznania. Plan duchowy ujawnia, że od teraz intuicja staje się wyostrzona, wibracja niedostępności będzie wyczuwalna, zanim padnie pierwsze słowo. Ta duchowa tarcza zapewni, że kolejna relacja oprze się na skale obecności, czułości i wzajemnego zaangażowania. Aniołowie objawiają, że duchowość przygotowuje spotkanie z kimś o przeciwnej wibracji niż dotychczas. Plan duchowy pokazuje istnienie istoty emocjonalnie dostępnej, dojrzałej i gotowej na oddanie, która jest już kierowana na twoją ścieżkę. Aby do tego doszło, potrzebne jest opróżnienie szuflady złudnych nadziei wobec tych, którzy nigdy się nie zmienią. Działa egregora uzdrowienia, zapewniając, że nie dla niedostępnych staje się ostatecznym magnesem dla dostępnych. Jesteś istotą światła przeznaczoną do pełni, a pustynia pustych relacji zostaje w tyle. Zanim zostanie ujawniony ostateczny znak, który wszechświat wyśle w ciągu najbliższych 7 dni, by potwierdzić przerwanie tego cyklu i to, że prawdziwa miłość puka do drzwi, proszę o polubienie, subskrypcję kanału i włączenie dzwonka, wzmacniając krąg świadomości, który nas łączy. Wyobraź sobie teraz krąg fioletowych płomieni spalających wszystkie nici łączące z chłodnymi i odległymi osobami z przeszłości. Poczuj, jak ciężar schodzi z ramion, a lekkość wyboru siebie na pierwszym miejscu staje się oczywista. Ty jesteś nagrodą, a każdy, kto chce zamieszkać w twoim ogrodzie, musi nauczyć się podlewać kwiaty z tą samą intensywnością. Bądź gotowa, ponieważ zmiana wzorca będzie odczuwalna. Plan duchowy ujawnia, że wkrótce pojawi się naturalny brak zainteresowania tymi, którzy nie stawiają cię na pierwszym miejscu. To znak awansu duszy. Wyraźnym sygnałem zakończenia cyklu będzie spokój towarzyszący słowu nie wobec dawnej propozycji, która wcześniej wywoływała niepokój. Aniołowie pokazują, że nowy rozdział przyniesie tak płynną wzajemność, iż na początku może ona zaskakiwać. Kończy się cykl pogoni za niemożliwym, a zaczyna cykl spotkania możliwego i błogosławionego. Zwycięstwo tkwi w odwadze samowystarczalności, a miłość, której szukano na zewnątrz, rozkwita teraz wewnątrz, przyciągając wreszcie tych godnych Twojego królestwa. Przyjmij to z wiarą, bo portale dostępności miłosnej są otwarte. Jeśli wierzysz, że zasługujesz na miłość w pełni i że czas cierpienia z powodu nieobecnych dobiegł końca, podziel się swoją siłą w komentarzach i obejmij to duchowe wyzwolenie. Niech tak się stanie, w jasności, miłości i suwerennej ochronie niebios, teraz i na wieki. Amen.